Witamy, kolejny odcineczek. Arleta właśnie przygotowywuje mi samochód w czasie, gdy ja jestem w pracy, na to, żeby odebrać te pszczoły w pieńku. No, dobrze pomyślałaś. Mi się wydaje, że będzie super.
Właśnie nie wiedziałam, jak to tu rozegrać.
E, jeszcze muszę o tym pomyśleć, bo to jest okrągły wałek. To muszę jakieś coś pokłaść na bokach, jakieś kwadratowe takie beleczki, żeby on sobie nie jeździł, nie?
Aha.
Ale to ja już coś wykombinuję. Ty jeszcze dwie torby chcesz walnąć, czy jak?
No jeszcze tutaj chyba tak co, nie?
Ja bym też tutaj zrobił, no. I ogólnie co, będę jechał po te pszczoły. Pszczoły pewnie będą latały po całym samochodzie. Ja jadę do nie, po nie dosyć późno.
A nie myślałeś, żeby tu może coś takiego zabezpieczyć?
<laughs> Fajnie by było, ale wiesz, że się nie uda. Te pszczoły i tak przelecą, one nie mają...
Może się... Nie wiem, znajdą i tak, nie?
Tak, one znajdą. Z tym, że będzie też zimno i one nie powinny jakoś specjalnie mocno latać. Tak więc ja będę i tak jechał w masce, żeby... żeby mnie nie porządliły w czasie jazdy, bo... Widziałem one na tym filmiku, były bardzo spokojne, ale... Ale wiesz, jak je wsadzę do samochodu, to różnie może być. Wyłączę ogrzewanie, otworzę okno, to też dużo pomaga, bo wieje wiatr, to one się nie ruszają wtedy. Z tego, co zauważyłem już w przeszłości i to powinno ok być. Podejrzewam, że pieniek i tak może to bardzo łatwo przedziurawić, nie? Ale, bo to jest bardzo...
Chociaż szkoda, że nie mamy takiej, wiesz, jakiejś folii takiej...
Kurczę, ja w pracy gdzieś miałem taką grubszą.
Taką grubszą.
Aj, takie worki.
Znaczy jakby jakąś taką plantekę, coś takiego.
Bo to jest naprawdę... One są bardzo cienkie, to są takie maksymalnie cienkie worki. Plandeki mamy te duże, ale...
Jeszcze mam jeden pomysł, co tutaj położyć na to.
Plandekę całą tą, czy co?
Zaraz zobaczę, czy to będzie przed karawanem.
No tak czy inaczej, dobra, ty sobie działaj, ja sobie idę zrobić małą kawkę i później jedziemy po pszczółki. Zostańcie z nami. Już po pracy, więc e, lecimy po pszczółki. Wziąłem sobie tą skrzynię, prawdopodobnie do niej wrzucę te pieńki z pszczołami, zobaczymy. Ewentualnie je położę tutaj na tą e, folię w bagażniku. Wolałbym, żeby jednak zmieściły się tutaj. Powiedzieli, że długość pieńka to jest około metra, ale on jest pocięty w kawałki, więc powinno się zmieścić bez problemu. Tak więc lecimy, bo się zaraz ściemni.
There's dirt on my hands, strong like a tree.
Dobra, zapomniałem maski. Będzie śmiesznie. <laughs> Przez, przez tą wagę iść, czy co? Tędy. A ty czemu idziesz, Dawid, przez wagę? Kurwa, ale dojebałem. Jeszcze będę musiał wypikać to, co powiedziałem. <laughs> A. Gdzie one są? Tutaj? Nie, to nie będzie tak źle. Nawet ich nie widzę, żeby latały. Tutaj są kawałki. Nie, no powiem ci, że jakoś to pozbieram bez maski chyba. No, powinno być okej. Bo tych to nie, tych na przykład nie będę brał, wiesz?
No.
Tutaj jest trochę padłych. No, jakoś to wrzucę. Powinno być okej. Tu nie ma. Ogólnie nie możemy nic znaleźć. Poleciały chyba w stare miejsce, bo tutaj wygląda na to,
Bees have gone out of that thing, but where did you get that from?
że jest tylko miód. Pszczół dosłownie kilka. Myślałem, że tu jest matka, ale jej nie ma.
Jason's here with me now, yeah, trying to do it, but all the bees have gone. But where did you get it from?
Widzicie, tutaj nic nie ma.
Yeah, okay, mate. All right, all right, cheers, Steve. Cheers, mate. Hi, King.
Tutaj tak samo. Ale sobie wybudowały, nie?
Dawaj miód wyciągaj stąd.
Dawaj, my wyciągaj. No można sobie wyciągać, nie? On jest ogólnie w tych kawałkach.
Tak?
Mhm, to wszystko miód.
Ja dzisiaj cukru miałem wystarczająco.
Możesz sobie, Dawid, zjeść, nie chcesz? Nie chcesz?
Nie, tylko. Będę musiał znowu wypikać, nie?
Jest to te kawałki...
Kuźwa.
No, będę musiał dzisiaj dużo wypikać.
Się przestać.
To mogę wrzucić. No ale ogólnie to...
A na, do czego ci się to przyda? Do czy?
Wosk. Wosk tak naprawdę. Wosk i tylko wosk. On już jest przeczerwiony.
No patrz, ja wezmę sobie też jedną rękawicę i ci pomogę.
Możesz sobie wziąć jedną rękawicę, Dawid. Fajny pieniek.
A nie chcesz tych, tych pszczół zabrać, co tu ich jest? Co to są?
Wiesz co, no nie ma z nimi co. <laughs> One, są, one i tak wrócą, wiesz? Znaczy wrócą, już ode mnie nie wrócą, ale stąd, stąd wrócą.
To też?
No, może wrzucić. Ogólnie to widać, że tutaj nie ma żadnej larwy ani nic takiego, więc podejrzewam, że reszta została. Oni mówią, że była gałąź. Że to tylko gałąź, nie? Że całe drzewo zostało, więc one prawdopodobnie te lotne pszczoły po prostu poleciały na miejsce. Te, co tutaj się kłębią, to po prostu gdzieś
Nie mogę uciec.
nie mogły uciec, pomarzły i siedzą sobie. Po prostu trafili na tą część, w której jest składowane jedzenie samo, wiesz? I dlatego nic.
To już jedzie ten, ten, ten przyjedzie, to jest.
I dlatego nic nie widać innego. Tu jeszcze jest parę pszczół, ale one... Tutaj też już to przetegowałem. Matki tu nie widać, bo się tak kłębiły, to myślałem, że może. Jak się nie rozlecą, to i tak...
Złap za rękawiczkę.
No, najlepsze jest to, że nie wziąłem maski. O kurde. Nie, nie mogę tak łapać. Teraz palca.
Dwa, za dwa palce. Nie.
Prędzej palca urwę. Dobra, jeszcze sobie tutaj popatrzę, żeby pokazać, jak to wygląda.
Dawaj, dłonie ma.
O, wszystko kitowane. No, ale miało być dużo pszczół i właśnie, kurde, znikły. To musi coś być.
No na filmiku było ich sporo tam, nie?
No tak, na tym filmiku, co mi wysłałeś, było ich dużo. Tak więc...
<clears throat> Może pokażą, gdzie jest to drzewo.
Tak, i wtedy ewentualnie... No, ale ciężko będzie i takie drzewa wyciągnąć. Jak są w tym drzewie, to prawdopodobnie się je tam zostawi.
No tutaj ich jest.
A ty, no faktycznie! Dopiero zobaczyłem. Patrzcie, co tutaj się dzieje. Tu jest bardzo dużo pszczół. No dobra, to zrobimy...
Ale to one teraz wróciły, bo ich nie było.
To zro... Nie, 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 były, były. Musiały być. Zobaczymy. Się skłębiły tam, tam, więc może tam coś być. Daj mi te plastry.
Mówisz, że tu będzie królowa?
Mm, nie mówię tak, ale może być. Pewności nie mam. A pszczoły latają, widzę nawet na J C B. Niech sobie wejdą spokojnie.
We got it.
There's some bees here, yeah.
Oh, oh no, we've got, we, we got it. Yeah.
But where was that idea? They were all right, and then they started making noise, and all you could hear is yeah. They fucking ran off then. Fuck that.
Because all, all this was all together in the bucket there, wasn't it?
Yeah, that's right. Yeah. Well, well.
Fucking piece up,
Dobra, wkładamy je tutaj sobie powoli. Czerwiu nie widać, więc zakładam, że matki tu może w ogóle nie być. No, a wziąłem kostium. A do kostiuma nie mam przypiętej maski. Wyglądam teraz. Jeszcze nie pożądlony. Zobaczymy za chwilę, co się stanie. No właśnie nie.
One tu są na, na boku, nie?
Szukamy jeszcze, co się dzieje. Ja spróbuję teraz ten kawałek unieść. Wsadzę i dodam jeszcze plaster. Jest zimno. Ile jest stopni, Dawid? Wiemy?
Z siedem, sześć.
Tak?
Yy, już ci mówię. osiem podobno, ale odczuwalna pewnie z trzy, bo piździ jak w klecki.
Matki nie widać. Chyba że ktoś ją...
Throw in there.
They're fucking full of them, aren't they? You're trying to do, get as many as you can.
Yes, exactly, yeah.
It's got a big YouTube too.
Dobra, jeszcze czekamy, jak tamte wejdą na plaster i tyle. Będziemy zawijać.
A tu nie ma pod tym jeszcze ten? Tej jednej grupy, co tu była?
Wiesz co, nie, tych tutaj już nie widzę, nie widzę. Tutaj jest ogólnie czysto i to mnie właśnie dziwi, że one wolały... Jeszcze sobie zobaczymy, jak to wygląda wszystko z bliska. Są jakieś kawałki miodu i nie będziemy wyciągać.
Bo one gdzieś tu były na tym pniaku, nie?
Tutaj jest chyba okitowane wszystko. Ciekawe, gdzie miały wejście. Tego nie widzę. A, tu pewnie. Zakładam. A nie, tutaj chyba nie ma przejścia. Tak czy siak będą mieli te kawałki drewna y, zachowane. Nie muszę im nic zabierać.
Tak.
<laughs> Przynajmniej.
Musisz ściągnąć tam, nie?
No, tak to wiesz. Tachaj ze sobą ten tyle drewna, to też okitowane.
Gdzie było wejście?
Wiesz, wiesz co? Właśnie tak nie mogę znaleźć wejścia. Eee, kurczę, wiesz co? Mogło być gdzieś tutaj. Tu mogło być. Tu jest dziura, te, te wyskoczyły stąd. No mogło, mogło być tutaj wejście.
Stąd, no.
Ciężko powiedzieć. Dobra, wezmę te ostatnie kawałki. Posta- przynajmniej postaram się. Zobaczymy, co tutaj jest. Mm, nawet nie za bardzo chcą wchodzić już. Tylko zobaczyć, czy jest
No i z powrotem.
gdzieś matka.
Jest?
Nie widzę. Nie, nie, nie widzę. Może, może być, może być już tam, nie?
Żadnych tych.
W sensie na tych drugich plastrach. Dziwi mnie to, że właśnie w tej porze i nie ma czerwiu jeszcze. Ogólnie i tak są spokojne. Jak oni tam tak to cieli, nie? A, zawaliłem trochę za bardzo. Dobra. No dobra, jeszcze tu weźmiemy, żeby zabrać ich jak najwięcej. Wsadzimy to z powrotem, niech sobie wchodzą. No tu matki raczej nie widać, bo byłoby dość jasne. No plan jest taki, żeby je ogólnie przewieźć do domu i w jakiś dzień je wsadzę, jak będzie troszeczkę cieplej, na plastry. Jak jest matka, to przeżyją, jak nie ma, to nie przeżyją, to się najwyżej gdzieś z jakimś połączy.
The deck before I noticed them.
Mm.
They chopped the little branches off and then come back to the main bough and chopped the main bough off, and it went badoosh on the floor. I started chopping it up, and I said, I said to the state the other lad, I said, oh, some, there's some I want to try and save them, really.
Then touch.
Wow, something's behind me watch. I pulled my watch around, there's a whopping behind my watch, and next, uh, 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 and I turned round and they were just
Yeah, everywhere, yeah.
Wrzucam te resztki, co by się nie zmarnowały, bo one rana nie przeżyją, nie? W takiej ilości. Jak są tak, wiesz, jak te teraz są przymrozki tak naprawdę. Dziś nie wiem, czy miałeś rano zamarznięty samochód, czy nie?
Miałem, no.
No, ja też miałem i to takiego czegoś.
I tak się dziwię, że one przeżyły do teraz.
No, tutaj jeszcze były w grupie takiej, wiesz? No one są jednak, tutaj nie ma ich dużo, ale parę ich jest. To im tylko pozwoliło przeżyć.
Myśmy tego nie zauważyli wcześniej, że chwilę.
No nie wiem, właśnie ja nie wiem, czy tu było coś, że my tego nie widzieliśmy, czy co?
Tego nie było, bo ja przechodziłem tamtędy i patrzyłem, no to jest niemożliwe, że...
Nie, nie, one nie mogły przylecieć, nie? No bo byśmy to widzieli, nie? Bo staliśmy tutaj.
No nie mogły przylecieć aż w takim stadzie, no ale może one gdzieś indziej leżały i myśmy tu przeruszyli to wszystko i...
Tak. Możliwe.
No nie wiem, nie wiem skąd one się wzięły.
Dobra, zobaczmy jeszcze tutaj, weźmy ostatki pszczół. Tak się tego nie robi, nie? Jakby ktoś chciał wiedzieć.
Ja widziałem na filmikach, że tak możesz właśnie ręką.
Nie, no można robić, tak się śmieję, że nie można robić. Wszystko można robić. Zawsze parę uratujesz, nie? A w ich przypadku może to mieć kluczowe znaczenie, bo jeżeli tam jest matka, to teraz by się przydało, żeby miał kto ją ogrzewać.
A tu jej nigdzie nie ma? W tej grupie tutaj gdzie?
Nie, nie, próbuję właśnie, już to, ja już tutaj, ja tutaj to rozkopałem, wiesz, tutaj tej matki na pewno nie ma. No dobra, so, przynajmniej nie, nie potrzebowałem tej maski naprawdę.
Przynajmniej nie potrzebowałeś czego?
Przynajmniej nie potrzebowałem tej maski, nie?
No. Maski nie potrzebowałeś?
Dobrze, że sobie wziąłem strój. <laughs>
No to od razu pomyślałem. Przynajmniej zauważyli, że jesteś prawdziwym pszczelarzem.
Przynajmniej uwierzą, że jesteśmy pszczelarzami.
Nie no, dostali jeszcze ten, nie?
Wizytówka.
Wizytówkę.
Dobra, ściągam sobie rękawiczki. Zakładamy wieczko. I to będziemy mieli ten...
A masz jedną pod wieczkiem? Nie, to dziura.
Pszczołę? Nie. Zakładamy wieczko i...
Jazda.
No, cztery pięć zostało, ale... Czekaj, czekaj, czekaj. Nie wiem, jak to się, jak to się zamykało, wiesz? Jestem pewien. Nie chciałbym, jak już jadę bez maski, to nie chciałbym,
Żeby ci się kurwa otwarły w aucie.
żeby mi się otwarło. Czekaj, wrzucę rękawicę na to i można... Pomożesz mi? Weź to chwyć z jednej z tamtej strony. Pomożesz mi, bo nie ma pszczół, nie?
Płacisz mi na godzinę, to.
Płacę ci nadgodziny. Dobra, idziemy z Dawidem. Nawaliliśmy cały ten pszczół. Dobra, już w środku. I co?
Weź ten strój, co rzuć na to, to ci się nie otworzy na pewno.
Nie, ja ze strój po prostu będę już miał na sobie i tak mnie przed niczym nie chroni, więc zamkniemy sobie bagażnik, ale się powoli zamyka. Jest spieprzony. O! Już wracam do domu. Tak więc e, na szybko o tych pszczołach. W, tutaj gdzieś wam dokleję film, który został mi wysłany. Ich, jak oni mi wysłali, to był taki peł-, wyglądało to przynajmniej na taki pełen pieniek e, pszczół. No ja byłem przygotowany, że będzie tego znacznie więcej. E, no i co tam się mogło zadziać? Zadziać się mogło to, że prawdopodobnie część pszczół wróciła po prostu w stare miejsce, chociaż oni odcięli, są pewni, że odcięli całą gałąź. E, no ale pszczoły ogólnie mogły dalej polecieć w stare miejsce, gdzieś tam osiąść sobie na gałęziach, pieńku. No niestety tutaj są akurat skazane na śmierć. E, matka może być w tych pszczołach, które tutaj mamy, nie jest to wykluczone. E, mogła też zostać przy-, przecięta. Widzieliście, na ile plastrów został przecięty pieniek, tak więc prawdopodobieństwo jest dosyć wysokie. E, tak więc wiele rzeczy mogło się zadziać. Tutaj tych pszczół jest dosyć mało. Mamy marzec. E, no szczerze to jeżeli jest tam matka, to coś może z tego będzie. Jeżeli nie ma, no to nic z tego nie będzie, to po prostu szczepię gdzieś pszczoły. Jaki jest mój pomysł? Ja po prostu jutro prawdopodobnie, jak będzie taki w miarę cieplejszy dzień, to te pszczoły e, sypię do jakiejś małej styropianowej odkładówki, takiej jak najcieplejszej. No i zobaczę, co z tego będzie. E, po prostu potraktujemy to jako taki eksperyment. E, no i jeżeli okaże się, że matki nie ma, to po prostu sypiemy, żeby gdzieś się połączyły z innym ulem. A, a jeżeli matka jest, no to zobaczymy, może im się uda przeżyć. E, to ta, ta firma to jest firma, która e, sponsoruje e, mi ul. Ten, który widzieliście u mnie na pasiece, jest taki jeden ul sponsorowany. To właśnie przez tą jakby firmę, e, przez jedną z osób z tej firmy. To jest tam bardziej skomplikowane, nie będę tego tłumaczyć. Ale e, tak, więc oni są tacy pro-pszczeli. E, tak więc fajnie i jakby się nie udało uratować, na pewno byłoby super im taką wiadomość przekazać. E, zobaczymy, czas pokaże. Tak naprawdę myślę, że gdzieś tam, nie wiem, kwiecień się, w kwietniu się okaże, co z tego wyszło. Chyba że padną wcześniej, no to będziemy wiedzieć, że nie wypaliło. No ale tak jak powiedziałem, zakładam, że część pszczół po prostu wróciła gdzieś, gdzieś w to, w to stare miejsce. Te młodsze może pszczoły e, zostały, e, może opatuliły tą matkę, może ona tam faktycznie jest. E, Co mnie dziwi, to na tych plastrach nie znaleźliśmy ani jednego jajka, co na tą porę roku jest dość dziwne. Dlatego ja zakładałem, że my mamy tą pszczoły ogólnie trzymają miód w jednym miejscu, a jajka i larwy, to całe gniazdo jest w drugim miejscu, więc ja zakładałem, że po prostu gniazdo gdzieś zostało, ale oni są pewni, że cała gałąź została ścięta, jeszcze nawet gościu pojechał i powiedział, że dalej już nic nie ma. To jest odcięte od drzewa, ale dalej już głębiej nic nie ma, jest po prostu zdrowe drzewo. Zdrowe, niezdrowe, po prostu już no, nie, nie ma dziupli, o tak. E, no tak więc zakładam, że mamy wszystko. No ciężko powiedzieć, co się tam zadziało. E, będziemy na pewno ten ul obserwować, będzie to taki mały eksperyment na nasz kanał. E, byłem troszeczkę rozczarowany, no bo myślałem, że będzie tam pełno pszczół. E, z jednej strony dobrze, <laughs> bo okazało się, że wziąłem strój, do którego nie została przypięta maska. Nie wiem, jak to się stało, zaraz z Arletą będę gadał, może, nie wiem, nie mam pojęcia. Może do, nie no, do prania może to szło? Możliwe, że to poszło do prania ten strój, bo jest, no nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Wygląda na czysty, więc mógł zostać wyprany. E, i maska została odpięta, bo tak najlepiej zrobić, bo maska się często niszczy w praniu. Więc mogło się tak zadziać, tak czy inaczej maska nie była potrzebna, pszczoły były spokojne. E, nie, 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 tam wyskakiwały czasami, ale ogólnie nie było jakiegoś większego problemu, nie było problemów z żądleniem. Tym bardziej, że to drzewo zostało ścięte wczoraj i pracownicy mówili, że tam naprawdę tych pszczół latało sporo i nikt z nich nie został użądlony, no tak więc były to spokojne pszczoły, nie można powiedzieć. U mnie na przykład mam takie ule, gdzie jak tylko odchylę daszek, to pszczoły od razu wbijają mi się z całym impetem w rękawice. E, tak więc te pszczoły muszą mieć jakieś takie geny spokojniejszych pszczół. E, no i co, no lecę do domu, ja je sobie gdzieś odstawię, jutro się zajmę tym, żeby je właśnie zsypać do ula na jakieś plastry. Nie jest to pora roku na takiego rodzaju operacje, no ale musimy zaryzykować. Można byłoby też je zostawić w takiej skrzynce, ale no nie, nie widzę tego za bardzo. Wolę, żeby one już od początku były po prostu na normalnych gdzieś tam ramkach. E, spróbuję parę plastrów wkleić e, też w ramki, żeby to jakoś wyglądało. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzymajcie kciuki. A ja co? Ja lecę do domu. E, mam nadzieję, że filmik się podobał. Mam nadzieję, że e, ocaliliśmy, ocaliliśmy pszczoły, rodzinę pszczelą. E, co? Subskrybujcie kanał, zostawcie jakiegoś lajka dla zasięgów. Trzymajcie się, dzięki wielkie, cześć.